Siemka, tutaj Ziuta, witam was w kolejnym odcinku z Mages of Mystralia i zacząłem tutaj, a nie przy grocie lawy, dlatego że Zia zaczęła dialog. Nie wiedziałam, że w Mystralii jest grota lawy, przecież przed chwilą tam, no dobra, nie przed chwilą, ale kiedyś tam byliśmy. Schodząc ze wzniesienia skręć w lewo przy jeziorze Trolli, a cel podróży będzie przed tobą. Tak jest. Tak jest. Więc może powinienem pójść do azylu? Wydaje mi się, że to jest najbardziej optymalna opcja. Tak więc widzimy się za chwilę. A, i jeszcze tutaj może, bo tu zagadka jest. A chyba już możemy ją rozwiązać. Mam nadzieję przynajmniej. No, wczytuj się. Cyk. I zobaczmy. Tak jest, powinniśmy już mieć wszystko. Mamy wszystko. Dobra. To nie teraz. To... Tak. Cyk. Okej, dobra. To zróbmy tak. Cyk. Ale na co to odlicza? To znaczy... Tam jest tylko jeden, prawda? Czekajcie. Cyk, cyk, cyk. To nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Okej, udało się. Huh. Kolejny koral. I co teraz? Dobra. Nie, nie dobra. Jak mam się stąd wydostać, co? A, okej. Dobrze. To może niepotrzebnie kupowałem tę wskazówkę. Dobra, stać mnie na to. Dobra, na początek, jak jesteśmy w azylu, to użyjmy naszych korali i zwiększymy sobie zdrówko i manę.
Poproszę. To na sam początek. Po drugie, musimy się A, w ogóle nie mamy jeszcze jej ostatniego. Stworzyć talizman ma... Tak można? Nie miałem pojęcia, że można tworzyć talizmany. No to jeszcze sobie... A, bo one się zużywają. Ajajaj. Dobra, stwórzmy. Nie ma żadnych kwiatów do nasycenia. Jeśli posadzę więcej cebulek, to będę mogła nasycić więcej magicznych lilii jednocześnie. A, czyli to się będzie odnawiać, zgaduję. To dobrze. <laughs> Wzniesienie. No tam. I idziemy do tej groty lawy. I jesteśmy w grocie lawy. Już czytałem ten tekst, więc nie będę go czytał od nowa. Nie mogliśmy tu przejść, ponieważ nie mogliśmy tworzyć kamienia. Teraz jednak możemy. Więc poproszę. Świetnie. Dobra, wami się zajmę. Załatwione. Czemu to nie jest naprowadzane? Czekajcie. Nie, jest naprowadzane. To nie wiem. Oj, dobrze. Coś spada tutaj cały czas. O, spadaj. Co to za miejsce? Mówi się, że stąd przyszły trolle, ale teraz coś się powstrzymuje. Jeśli to teren trolli, to co to za posągi? Pewien król mag zbudował je, aby trzymać trolle z dala od doliny. Plan był taki, że wychodząc widziałyby na swojej drodze magów, a ponieważ z magami nie miałyby szans, wróciłyby do siebie. No to być może to je powstrzymuje, nie? Boją się magów. No ale ciekawy plan, ciekawy, trzeba przyznać.
Co my tu mamy? Zagadkę. Mamy wszystko, czego potrzeba, ale nie teraz. O. No dobra, ale... Nie wiem. Może nas to przepuścić, czy coś w tym stylu? Dobra, chyba spasuję z tą zagadką. No bo hej, mamy esencję do zdobycia, czyż nie? Tutaj jest mościk. O! Dobrze. Wiecie co? Mam pewien plan. Otóż, skoro jesteśmy w, jakby nie patrzeć, ognistej domenie, to zmienimy się na wodę, bo tutaj sporo rzeczy może być odporne na to. I czekajcie, to też robi Infinite Flame'a, tak? Infinite Flame, tak jest. I zmienimy sobie jeszcze różdżkę na tą Aqua. Zaklęcia, przedmioty, dobrze. Różdżka wody. To zwiększa siłę. A nie, bo to ignoruje odporność celu na magię. A. Nie, dobra, to zostaniemy tak jak było. Zaklęcia, wracamy. Chciałem się tutaj wycwanić, ale <laughs> nie wyszło. Oj, mogę teraz używać tych talizmanów many. Fajnie, naprawdę. Cyk. Oho. Ciekawe jest to miejsce. To na pewno. Au.
Chyba zostanę przy kamiennym spelu, bo jest ciekawszy. Jest po prostu ciekawszy. No i cyk. Oho. Kolejne. Kolejne. O! Czyli muszę odpowiednią kolejność, tak? Czy jak to wezmę? Dobra, nie, to nic nie zmienia. Czyli od tego trzeba zacząć. Teraz tutaj. No, Zia. A to trzeba skasować. Jeszcze raz. Cyk. To trzeba ten. I to. I teraz idziemy do ostatniego. I mamy to. Dobrze. O, jeszcze te gnoje. Tutaj jest ten wybuchający. A tutaj nie wejdziemy. Wyleczmy się troszeczkę. Cyk. O! Boss. Potężny magmak. Parzej.
Okej. Używamy talizmanu, dobrze. Wynosimy się stąd. Okej. Dobra. Oj. Au. <laughs> No. I świetnie, tylko nie wiem teraz, w którą stronę iść. Tutaj? Nie, tutaj nic nie ma. Nic nie dostałem, żadnej skrzynki, nic. Ojej, szkoda. Chyba, że to już tyle. Nie, to zdecydowanie nie już tyle. Chociaż? Oczywiście, że to już tyle. Szybko, strasznie szybko. Dobrze, podoba mi się. Zwą mnie Flavius, mędrzec ognia. Jestem mistrzem w tej dziedzinie i najwyższy czas, abyś i ty nabyła tę umiejętność. Nowa esencja, Igni, esencja ognia i żaru. W pełni opanowałaś swój dar, masz już wszystko, czego potrzebujesz, aby powstrzymać rządcę Cloviusa. Mędrcze ognia, powiedz mi, dlaczego rządca Clovis spowodował zaćmienie? Spowodował? Zaćmienia są rzeczą naturalną. Gdy nadchodzą, magia w dolinie przechodzi niewyobrażalne zmiany. Mogą przyczynić się do powstania pięknych rzeczy, ale i straszliwych potworów. Jednak to rządca jest odpowiedzialny za utrzymanie zaćmienia w jego szczycie. Ale w jakim celu? Tego nie jestem w stanie powiedzieć, ale z pewnością nie w celu czynienia dobra. Musisz go powstrzymać, nim stanie się kolejnym szalonym królem. Nie ma czasu do stracenia. Każdy z nas musi kiedyś podjąć walkę. Teraz nadeszła pora na ciebie. Wielu marnuje swój żywot na myślenie, gdy w istocie powinni działać. Nigdy nie bądź jednym z nich, jednakże nim stawisz czoło mrocznej wieży, udaj się do domu. Mój dom został zniszczony, spaliłam go, a później rządca obrócił w popiół cały Greyleaf.
Nie szukaj domu w Greyleaf, jesteś teraz magiem. Szukaj więc domu wszystkich magów. Azyl. Znajdziesz tam odpowiedź na ostatnie z twoich pytań. Okej. Czyli wracamy do azylu. I w azylu chciałem też wziąć udział w próbie maga. No bo hej, nie skończyliśmy tego, ani nawet nie dostaliśmy żadnej nagrody, więc trzeba coś z tym zrobić. Dobra, idziemy stąd, ale nie zwracamy uwagi na potwory. Czas udać się z powrotem do azylu. Tak jest. Tak więc możemy się przeteleportować. Oczywiście za 10, jak najbardziej. I azyl. No i dziękuję. Oj, już 3 TTT możemy znowu zamienić w talizmany, więc fajnie. Zamieńmy, bo się mogą później przydać. Nie miałem pojęcia o tym tak szczerze i trochę szkoda, że dopiero teraz to widzę. Chyba nie słuchałem po prostu za bardzo zaklinacza. Dobrze, czy ja muszę z nim pogadać? Witaj ponownie, Zia. Jesteś gotowa wyruszyć ku Mrocznej Wieży? Zaklinaczu, to był rządca Clovis, to mag o imieniu Octavius. Pragnienie zemsty za wygnanie go ze społeczności magów. Pragnie zemsty. Wszystko w swoim czasie, moje dziecko. Najpierw Mroczna Wieża, teraz gdy opanowałaś żywioły, możesz skorzystać z odłamka nieba, który wcześniej zdobyłaś. Dzięki niemu będziesz w stanie używać niebiańskiej magii bez ryzyka utraty kontroli nad sobą. Ach, dziewczynie zbędne są takie świecidełka. Tak jak myślałem, to byłeś ty. To ja. Co? O co chodzi? Pozwól, że opowiem ci pewną historię, Zia. Będzie to długa historia maga imieniem Sabinus, który dopuścił się zakazanej sztuki tworzenia artefaktów, co przypłacił cierpieniem. Uczynił to, by powstrzymać szalonego króla. Zastawił pułapkę w postaci pięknej, acz pustej księgi czarów, którą otwartą usytuował w miejscu zwanym dziś Zaginioną Łąką, uprzednio tworząc iluzję samego siebie uczącego się z niej. Król mag przybył i zażądał księgi, lecz gdy ten wydawał się nie reagować, król mag cisnął w niego zaklęciem i chwycił księgę. W ten sposób pułapka Sabinusa zadziałała, wciągając szalonego króla w głąb księgi. Jego ciało zniknęło w mgnieniu oka, ale jego świadomość wciąż tkwi w księdze. A ta oto księga czarów należy do ciebie. Czy ty jesteś ostatnim królem magiem Mystrali? Byłem.
Jestem w tej postaci, gdyż nie chcieliście się poddać mojej potędze. Nie chcieliśmy poddać się twojemu szaleństwu. A dzięki tobie zostałem pomszczony. Szkoliłem cię tuż pod ich nosem. Dzięki mnie opanowałaś nie czarnoksięstwo, a niebiańską magię. Co? Jak? To proste. Dziewczyna przybyła do mnie jako puste naczynie. Nie miała woli przeciwstawić się niebiańskiej magii. Zdołałem nauczyć się akceptować tę energię i używać jej jak własnej. Muszę przyznać, była dobrą uczennicą. Nie może dziać się naprawdę. Zaklinaczu, co się ze mną staje? Czy ja oszaleję? Z trudem przychodzi mi to przez usta, ale Aetius dobrze cię wyszkolił. Powinnaś iść za głosem swojego rozumu. Mimo tego, że mu nie ufam, to dzięki jego podstępowi stałaś się tak potężna. Być może na tyle, by móc stawić czoła rządcy Clovisowi, ku mrocznej wieży. Idź pokaż mu, czego może dokonać za pomocą niebiańskiej magii. Dołączę do ciebie w wieży, Zia, jak tylko poinformuję pozostałych magów o tym, co się stało. Okej, to jest ciekawy plot twist, tak szczerze. I fajnie to wyszło. No dobra, ale próba maga. Próba maga to ostatnie, co chcemy zrobić dzisiaj. Więc usiądę wygodnie. Tylko szkoda, że nie mam połowy życia. Witaj, Zia. Jestem. Nie chcę. Poradzę sobie. 50, jasne. No ja chcę te ciuchy. Dobra. No to was tu bez problemu powinniśmy pokonać. Mogę używać talizmanów tutaj? Ale może nie będę. Może nie będę po prostu. Okej. Niech nam się odnowi trochę many. Dobrze. Au. Ła. I ostatni bomber. Dobra. No to problemy mamy już załatwione. Okej. O nie, teraz te zamrażające.
Nie, nie, nie. Au. <laughs> I kolejna fala. No się zaczyna robić coraz bardziej hardkorowo. Ale to wszyscy mogliśmy przewidzieć. Dobra, po problemach głównych. Teraz zostały te dwa. To w nie wystarczy ładować. One nie są jakieś ciężkie, nie wiadomo jak. Nie chcę używać tych talizmanów, bo jak się okaże, że nie wiem, zostanę zdyskwalifikowany czy coś, to będzie słabo. Dobra, jeden nie żyje. Teraz drugi. Nie mogą mnie zamrozić, bo wtedy będzie kłopotliwie. Dobra, już po kłopotach największych. Teraz pozostało tylko z tymi robalami zawalczyć. Okej. Oj, oj, oj. Się wkopałem. Uff, dobra. 11. fala. 11. fala i właściwie wygraliśmy. Uff. To tyle z próby maga. Pokonane fale 12. Gratulacje, wygrywasz nagrodę. Pierwsza nagroda zwiększa twoje możliwości. Druga nagroda da ci więcej możliwości rzucania zaklęć. Trzecia nagroda świadczy, że jesteś mistrzynią magii. Odbierz swoją nagrodę. No i świetnie. No dobra, pierwsza nagroda to jest runka. Zbliżenie automatycznie wyzwala zagnieżdżone zaklęcie, gdy wróg się do niego zbliży. Czyli do pułapek. Pułapki w sumie.
Fioletowy koral duszy. Okej, spoko. No i płaszcz. Szata arcymaga. Starannie nasycona magią ochronną szata zmniejsza obrażenia otrzymywane przez noszącego. Wow. Przedmioty. No nie mogę jakoś sobie wybrać ciuchów, ale całkiem nieźle sobie radzisz, młoda damo. A ciekawe, czy pobijesz mój rekord. Gdy byłem młody, pokonałem wszystkie fale w 10 minut. Myślisz, że dasz radę? Mogę spróbować. Nie, ale... Na razie nie. Na razie nie. Ale to na kiedy indziej jest jakiś też pomysł. Chociaż wydaje mi się, że bez problemu. Nieważne. Mamy w każdym razie fajną szatę, która zmniejsza otrzymywane obrażenia. To jest coś cudownego. No i co? No i w sumie to na tyle by było w tym odcinku. Teraz się udajemy tylko do Mrocznej Wieży, czyli tam, gdzie już byliśmy, aczkolwiek szybko stamtąd uciekliśmy. To znaczy nie byliśmy w całym centrum, byliśmy na obrzeżach jeszcze zaliczających się do wzniesienia, więc zobaczymy, co będzie w samej Mrocznej Wieży. Zaklęcia mamy całkiem solidne. Zresztą widzieliście, że poszło naprawdę nieźle. No, tak więc nie pozostało nam nic innego, jak tylko się pożegnać i no, czekać na następny odcinek. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!